Witamy Was w kolejnym odcinku naszego programu. Dzisiaj ponownie gościnnie jesteśmy w przychodni weterynaryjnej. Dawniej Marwet, tym razem Reptilio. A co w dzisiejszym programie?
W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu przykładową wizytę u lekarza. Spróbujemy podkreślić symptomy, które powinny zaniepokoić każdego właściciela królika oraz co należy wtedy zrobić. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Nasz dzisiejszy pacjent, Kora, podopieczna Fundacji Przygarnij Królika. Jest to królik, który miał bardzo duże problemy z układem moczowym. Kora niestety musiała przejść operację usunięcia kamienia z pęcherza moczowego. Kamień był bardzo duży, około centymetra. Co nas powinno zaniepokoić, kiedy możemy podejrzewać, że królik ma problemy z układem moczowym? Wtedy, kiedy zauważymy, że w moczu królika jest dużo osadu. Generalnie mocz królika zawsze zawiera trochę osadu. Natomiast jeżeli tego osadu jest bardzo dużo, to powinno nas to zaniepokoić. Również jeżeli zauważymy czerwone zabarwienie moczu, również powinno nas to zaniepokoić. Natomiast musimy się wtedy zastanowić, czy na przykład w ostatnim czasie królik nie jadł chociażby buraczków, które bardzo często barwią nam mocz na kolor czerwony. Również jeżeli nasz królik cały czas ma mokrą okolicę sromu, powinno to również dawać jakąś wskazówkę, że coś może dziać się z układem moczowym. Kora, która jest cały czas jeszcze w trakcie leczenia, no ma jeszcze delikatne ślady, że coś się z układem moczowym dzieje. Niestety u Kory jeszcze cały czas w pęcherzu moczowym jest osad. Niestety osad ten jest wynikiem błędów żywieniowych, które miała u poprzednich właścicieli. Stąd też nie stosujemy żadnych kostek z wapienkiem, które bardzo chętnie w sklepach zoologicznych sprzedają.
Każda wizyta ze zwierzakiem u lekarza zaczyna się od tak zwanego wywiadu. Lekarz zadaje pytania, które mają go nakierować, co z królikiem może się dziać. Czyli zadaje pytania typu, czy pojawiła się jakaś biegunka, czy królik kicha, czy ma katar, albo może zadać po prostu naprowadzające pytanie typu, co Państwa do mnie sprowadza, albo co Państwa niepokoi. Dalsze pytania tak naprawdę są zadawane w zależności od tego, co przedstawi nam właściciel. Także pamiętajmy o tym, żeby nic nie pomijać w takim wywiadzie, bo im ten wywiad jest bardziej szczegółowy, tym lekarz ma więcej informacji, tym tak naprawdę jest w stanie lepiej zająć się zwierzakiem. Dlatego nawet jeżeli coś uznajemy za informację mało istotną, przekazujmy to, bo nigdy nie wiadomo, co dla lekarza okaże się przydatne. Także starajmy się odpowiadać na pytania jak najbardziej dokładnie i w miarę wyczerpująco. Po zakończonym wywiadzie lekarz przystępuje do badania klinicznego, które obejmuje sprawdzenie stanu poszczególnych układów, zaczynając od głowy królika, idąc tak naprawdę ku tyłowi. W pierwszej kolejności zawsze lekarz omacuje okolice żuchwy, sprawdzając, czy nie ma na przykład ropni, czy korzenie zębów nie przerastają, ponieważ w stanach, kiedy te korzenie już są naprawdę mocno przerośnięte, jesteśmy w stanie to wymacać. Następnie przeglądamy spojówki królika, sprawdzamy, czy nie są zaczerwienione, czy nie ma wypływu z tych oczu. Uwidaczniamy trzecią powiekę, tak żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Również konieczne jest obejrzenie okolicy noska, żeby zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnego wypływu, czy nie ma żadnej ropki. Najczęściej niestety króliki nie lubią dotykania okolicy noska, ponieważ są tam wąsy, które są bardzo czułe na jakikolwiek dotyk. Następnie, jeżeli chodzi o okolice głowy, sprawdzamy sobie uszy, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnych pasożytów wewnętrznych, o czym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, także zachęcamy do obejrzenia.
Po skontrolowaniu uszu przechodzimy do badania jamy brzusznej. Lekarz, omacując jamę brzuszną, sprawdza stan jelit, ich stopień wypełnienia, czy nie wyczuwa zbitych mas, na przykład pilobezoarów, czyli tak zwanych kul włosowych. Sprawdza, czy jelita nie są zgazowane, sprawdza, czy są wyczuwalne bobki w przewodzie pokarmowym oraz omacuje okolice pęcherza moczowego, sprawdzając, czy zwierzaka po prostu nie boli. Jeżeli wszystko jest w porządku, najczęściej zawsze jeszcze oglądamy tak zwane podwozie, czyli sprawdzamy okolice dróg rodnych oraz odbytu, sprawdzając, czy jest tutaj wszystko w porządku. Niestety Kora jest w trakcie leczenia, więc nie jest to tak ładnie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Natomiast cały czas tutaj walczymy i jest coraz lepiej. Z pozostałych rzeczy, które są bardzo często wykonywane podczas wizyty, jest to kontrola stomatologiczna, czyli przegląd jamy ustnej. Niestety nie wszystkie króliki dają sobie obejrzeć w pełni uzębienie bez premedykacji, natomiast większość nie ma z tym problemów. Kolejną rzeczą, którą najczęściej robimy podczas wizyt kontrolnych, jest oczywiście ważenie oraz bardzo często osłuchujemy nasze zwierzaki, żeby sprawdzić, czy wszystko z układem oddechowym i serduszkiem jest w porządku. Pamiętajmy, że bardzo często właściciel musi pomagać lekarzowi, chociażby czasem przytrzymując królika, czy go też czasem przenosząc. Jeżeli chodzi o prawidłowe przenoszenie, pamiętajmy, że nigdy nie robimy tego za uszy. W przypadku młodych królików możemy stosować chwyt za fałd skórny, natomiast robimy to tylko tak naprawdę u 2-3 miesięcznych królików. Później staje się to już niebezpieczne dla królika, ponieważ królik staje się ciężki i to po prostu boli. Prawidłowy chwyt, który stosujemy, jest to jedna ręka na klatce piersiowej królika, a druga ręka na zadku. Dodatkowo delikatnie dociskamy kręgosłup do naszej klatki piersiowej, stabilizując go.
Pamiętajmy, że lekarz jest dla właściciela. Nie bójmy się zadawać pytania. Lekarz w miarę swoich umiejętności postara się jak najdokładniej przekazać wiedzę. Także jeżeli tylko mamy jakieś pytania, problemy, no nie zapominajmy, że możemy oczywiście o wszystko pytać.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. A w kolejnym?
Wybierzemy się do Poznania, gdzie porozmawiamy o prawidłowym żywieniu królików. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
3, 2, 1.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
3.
No czekaj, bo teraz się trzeba uspokoić. Uspokój się. No.
3, 2, 1.
Po prostu nie da się, no nie da się. Czy pan za kamerą może się uspokoić?
Tak, już.
Ja chcę dalej mówić.
No to mów.
A ty mi już palec na ten, no on się nie nauczy nigdy.
Okej. Nawijaj.
Nigdy, no po prostu człowiek spontana leci, a on już palec na spust, nie?
Jedziesz. Kamera idzie.
Razem z nami dzisiaj jest również Kora, podopieczna Fundacji Przygarnij Królika.
Oj, oj, oj. Musimy to powtórzyć.
Co będziemy dzisiaj? <laughs> Jeszcze raz będziemy.
No, bo ja chciałem...
Niepotrzebnie podniosę siłę.
No, bo ona chciała się uśmiechnąć do kamery i nie wyszło.